Jest wiele bardzo y, dziwnych też eksponatów, ciekawych, intrygujących, jak na przykład pies do zdejmowania butów. Alicja Sułkowska-Kądziołka, Regionalna Pracownia Digitalizacji Małopolskiego Instytutu Kultury. W drugiej połowie roku y, przedsięwzięcie no, nieporównywalne z niczym, będziemy digitalizować arrasy wawelskie. Wirtualne Muzea Małopolski to portal, na którym zgromadzone są zbiory już z trzydziestu ośmiu, a niebawem trzydziestu dziewięciu muzeów z całej Małopolski. Wybraliśmy ponad dziewięćset eksponatów z tych trzydziestu dziewięciu muzeów Małopolski i zdigitalizowaliśmy. Stworzyliśmy ich wizerunki cyfrowe, tak aby każdy z dowolnego miejsca na świecie mógł sobie obejrzeć te eksponaty, również przed wizytą w muzeum albo po wizycie. To, co jest największą wartością, tak mi się wydaje, to są eksponaty w trzy D, czyli możemy je sobie zobaczyć z każdej strony, z tyłu, z boku, zajrzeć do środka, odwrócić, czyli coś, z czym nie mamy do czynienia w muzeum w momencie, kiedy ten eksponat jest w gablocie. Część obiektów jest na stałe umieszczona w magazynie z różnych względów, też ze względów bezpieczeństwa. Muzea nie mają odpowiednich zabezpieczeń, żeby te, te eksponaty pokazywać i wszystko to można zobaczyć na portalu. Ja najbardziej lubię osobiście mało spektakularny wizualnie obiekt, ale za to z fantastyczną historią, a mianowicie meteoryt Vaca Muerta. I ten meteoryt jest dostępny tylko na portalu. Muzeum Geologiczne I N G P A N nie pokazuje go właśnie ze względu na to, że on jest zbyt cenny. Oj, moja praca polegała przede wszystkim na tym, żeby mm, skoordynować działania trzech ekip. Ekipy digitalizacyjnej, ekipy redakcyjnej, ekipy graficznej. Rozpoczęliśmy pracę nad portalem w lipcu dwa tysiące dwunastego roku. Odpaliliśmy portal w, we wrześniu dwa tysiące trzynastego. Niektóre instytucje boją się tego, że przenosząc zbiory do internetu, odbierzemy im odbiorców. Nie jest to prawdą. Muze-, muzea potwierdzają, że ilość odbiorców się zwiększyła po tym, jak ich zbiory zostały opublikowane w sieci. Już w połowie maja dołączamy Mocak, czterdzieści siedem nowych eksponatów i dwa tysiące szesnasty czekamy na nową perspektywę. Mamy nadzieję, że dołączymy kolejne kilkanaście muzeów i kilkanaście nowych kolekcji. Jeśli chcecie zobaczyć coś pięknego, zapraszam na portal Wirtualne Muzea Małopolski.